I po kilkudziesięciu minutach mamy bardzo fajny efekt, czyli koraliki na co drugim oczku, ale tym samym mamy skończony rządek piąty i szósty, został nam już tylko siódmy i ósmy robiony na drutach. To spójrzmy, co czeka nas w tym ostatnim rządku drucianym. Ten rządek to też dość szybki rządek, w którym jak widać jest sekwencja 17 oczek robionych jedno po drugim na prawo. Zaczynamy po oczku brzegowym trzema oczkami razem, narzut, te 17 oczek nad sekwencją narzutów i dwa razem, na których było tyle koralików. I uwaga, między dwoma narzutami na końcu raportu mamy znaczek, którego jeszcze do tej pory nie było. Piątka z takim daszkiem oznacza to, że będziemy przerabiać 5 oczek razem na prawo. I od razu mówię, że przyda się do tego szydełko, ponieważ przerobienie 5 oczek po prostu drutami jest kłopot z wbiciem się w taką ilość oczek i przeciągnięciem nitki tak, żeby niczego nie zgubić. I będziemy oczywiście robić ósmy rząd, cały rządek lewymi oczkami, ostatni rządek na drutach w schemacie A. No to spójrzmy, jak to zrobić w praktyce. Oczywiście zaczynamy od oczka brzegowego. Tutaj nic nowego nas nie czeka. Oczko brzegowe, przełożone, nieprzerabiane i zaczynamy od trzech oczek razem. I teraz uwaga, ze względu na to, że one są na samym brzegu, to nie będę się zastanawiała nad ich kolejnością. Po prostu wbiję się w trzy oczka i przerobię je razem na prawo. Oczywiście sprawdzamy zawsze, czy wszystkie oczka zostały złapane. Po tych trzech oczkach razem mamy narzut i sekwencję 17 oczek robionych na prawo. To jest nad tymi narzutami i dwa razem, które były robione w poprzednim rzędzie, na których była większość naszych koralików. I te 17 oczek doprowadzi nas do zamknięcia ozdobnych szlaków, które szły sobie w górę. Tutaj te 17 oczek należałoby sobie ładnie policzyć. Mamy to, to i to. Ok. I teraz uwaga, kolejne 5 oczek, oczywiście robimy narzut i kolejne 5 oczek, czyli zaczynając od narzutu, tam gdzie było dwa razem, tam gdzie było trzy razem, dwa razem i narzut musi się znaleźć jako przerobione razem. I właśnie, nawet nie będę próbowała robić tego drutem, tylko od razu 5 oczek wbiję się szydełkiem Przeciągnę sobie nitkę bez żadnego problemu i zginął mi narzut, więc go sobie jeszcze tutaj dorobię, łapiąc nitkę z tyłu i wkładam to wyciągnięte oczko i dociągam tak, żeby te 5 oczek mi się ładnie złapało. To jest koniec raportu. Robię narzut i znowu 17 oczek prawymi, narzut, 5 oczek przerobionych razem na prawo, najprawdopodobniej przy użyciu szydełka, żeby było nam łatwiej, szybciej, i znowu później narzut. Tym sposobem do końca rzędu, a kiedy skończymy, to oczywiście parzysty rządek robimy cały lewymi oczkami. Ostatni przed zamknięciem jednego brzegu chusty.